Było jeszcze ciemno, gdy huk miarowych uderzeń rozdarł niebo nad Ponyville. Dźwięk był tak głośny, że szyby w oknach drżały, a ze ścian i sufitów posypał się tynk. Przez moment czarny kształt był widoczny na tle nieba, przesłaniając księżyc i gwiazdy. A potem zniknął, pozostawiając nocne niebo czystym i cichym. Mieszkańcy zauważyli oczywiście to wydarzenie, ale nie zareagowali w żaden sposób. Przywykli już do tego. Poza tym wstawał dzień, w którym miał się odbyć festiwal letniego słońca, a oni mieli jeszcze wiele ważnych rzeczy do zrobienia. Tymczasem ciemny kształt odleciał w kierunku odległego miasta Canterlot, rozcinając powietrze uderzeniami potężnych skrzydeł. Mówiłam ci, Spike, nic mi nie jest, powiedziała Twilight, by odegnać niepokoje smoka. Po prostu nie mam ochoty iść na festiwal letniego słońca. Wolę zostać tu i w spokoju poczytać. Ale Twilight, w tym roku odbywa się on w Ponyville. To szansa, żeby znów zobaczyć się ze wszystkimi. Jednorożec potrząsnął głową i poklepał swojego smoczego przyjaciela po pokrytym twardą łuską boku. Zrobił się taki duży, zauważyła. Ale nawet teraz, gdy z trudem mieścił się w drzwiach, wciąż był jej małym asystentem. Wybacz, Spike, nie tym razem. Poza tym, jeśli bym wyjechała, kto zaopiekowałby się biblioteką? Nie wszystkie kucyki biorą udział w zabawie. Co jeśli ktoś potrzebowałby książki, a mnie nie byłoby tutaj, żeby mu pomóc? Nikt nie będzie potrzebował książki tak bardzo, żeby nie móc poczekać do końca festiwalu. No weź, Twilight, nie daj się prosić. Powiedziałam nie. Wybacz, Spike, ale nie zmienię zdania. No dobra. Westchnął smok i poczłapał, żeby poprawić kilka z wysokich półek znajdujących się w pomieszczeniu. Czy możemy chociaż pójść na wieczorny bankiet? Ja nie pójdę, ale to nie znaczy, że ty nie możesz. Nie, nie mógłbym cię zostawić tu zupełnie samej. Nie czułbym się z tym dobrze. Poza tym, jeśli upierasz się przy pozostawieniu biblioteki otwartej, to kto inny niż ja utrzyma na półkach chociaż pozory porządku? Zapytał, ostrożnie odkładając na miejsce gruby wolumin, uważając, żeby nie uszkodzić go swoimi szponami. Jestem dorosłą klaczą, prychnęła Twilight. Sądzę, że potrafię zadbać o siebie i kilka zakurzonych książek przez jeden dzień. Pokiwała głową w stronę drzwi. Idź i pozdrów wszystkich ode mnie.
No nie wiem, nie lubię cię zostawiać samej. A może ja właśnie mam ochotę na kilka godzin spokojnej lektury? Droczyła się, idąc powoli w kierunku drzwi. Ostatnio dużo dla mnie zrobiłeś i zasłużyłeś na przerwę. Idź i zabaw się trochę. Dzięki, powiedział Spike, zanim przecisnął się przez drzwi. Jego łuski pozostawiły w drewnie głębokie rysy. Nie minie dużo czasu, a w ogóle nie będzie w stanie się przez nie przepchać. Twilight Sparkle ani przez chwilę nie wątpiła, że smok miał rację. Niewiele osób korzystało z królewskiej biblioteki Canterlot i pewnie nikt nie pojawi się przed końcem festiwalu, ale zwyczajnie nie miała sił ani ochoty, żeby udać się do Ponyville. Spike mógł tego nie zauważać, ale coraz więcej wysiłku wymagało od niej poruszanie się po budynku o własnych siłach i nie była już nawet w stanie wypełniać wszystkich obowiązków bibliotekarza. Prawdę powiedziawszy, nie potrafiła sobie przypomnieć, kiedy ostatnio opuściła pokoje na zapleczu, które nazywała domem. Miała jednak pewną rzecz do zrobienia. Właśnie skończyła swój najnowszy traktat na temat natury magii, ale było jeszcze coś. Coś, co odkładała już zdecydowanie zbyt długo. Wyciągnęła gruby dziennik, uniosła pióro i zaczęła pisać. Z ostatnim uderzeniem skrzydeł ciemny kształt wylądował w bujnym ogrodzie upstrzonym przysadzistymi kamieniami i wysokimi, cienistymi drzewami. Miejsce było jak zwykle puste, co zauważył z pewną satysfakcją przed opadnięciem na wszystkie cztery kończyny. Zaczął przekradać się pomiędzy pniami, kierując się w głąb ogrodu. Liście drzew szeleściły na lekkiej bryzie w niezwykłej harmonii, brzmiąc niemal jak łagodna, uspokajająca muzyka. Wkrótce miał rozpocząć się nowy dzień i kucyki w całej krainie będą świętować, wychwalając piękno słońca i łaskę swej władczyni, Celestii. Tymczasem ciemny kształt przysiadł przed jednym z głazów, opierając się o pień pobliskiego drzewa i czekał na świt. Twilight, wróciłem! Zawołał Spike, ledwie tylko przecisnął się przez drzwi. Żałuj, że ominęłaś bankiet, było niesamowicie. Mieli najlepsze nefryty, jakie w życiu jadłem. Nawet wziąłem co nieco na wynos. Normalne jedzenie, żadnych klejnotów. Wyjaśnił wesoło. Jednakże z ciemnego pokoju nie dobiegła go żadna odpowiedź. Twilight? Powtórzył, włączając światło szponem.
Klacz leżała na swoim biurku z oprawioną w skórę książką, której smok nigdy dotąd nie widział, pod głową. Jej oczy były zamknięte. Smok uśmiechnął się, co nadało jego groźnemu obliczu dziwnie łagodny wyraz, po czym odstawił na bok torbę z jedzeniem. Cicho i ostrożnie, aby jej nie obudzić, podszedł do biurka i delikatnie wziął Twilight w ramiona, aby zanieść ją do łóżka. Zamarł jednak w półruchu. Coś było nie tak. Twilight? Nawet nie drgnęła na dźwięk jego głosu. W zasadzie wydawała się być nienaturalnie nieruchoma. Twilight! Przerażenie ścisnęło serce Spike'a. Jedną ręką wciąż tulił do siebie jednorożca, a drugą sięgnął po papier i atrament. Pośpiesznie skreślił kilka słów. Krótką, desperacką wiadomość. Szybki wybuch zielonego płomienia wysłał ją do Celestii, razem z książką i całym biurkiem. Zrobiwszy co mógł, smok przysiadł na ziemi, wciąż kurczowo ściskając swoją przyjaciółkę w ramionach. Księżniczka Celestia będzie tu niedługo, wyszeptał łamiącym się głosem. Łzy napłynęły mu do oczu. Trzymaj się, Twilight, ona ci pomoże, wszystko naprawi. Błagam, nie zostawiaj mnie. Słońce wznosiło się ponad horyzont. Ciemność ustąpiła, a niebo przybrało piękny, błękitny kolor. Miejscami tylko zakłócony przez niewielkie obłoczki pozostawione przez patrol pogodowy. Światło zalało ogród, obmywając drzewa i przepiękne kwiaty. Oświetliło młodego smoka, odbijając się w jego fioletowych łuskach. Wydobyło też z mroku marmurowy nagrobek, nadgryziony już zębem czasu i pokryty mchem, spod którego ledwie dało się odcyfrować napis. Twilight Sparkle. Przyjaciółka, nauczycielka, matka oraz najwierniejsza uczennica. Kiedy Spike przymknął oczy, wróciły wspomnienia z pogrzebu. Obrazy były tak wyraźne, jakby wszystko zdarzyło się ledwie wczoraj. To był cudowny, słoneczny dzień. Wydawało się to w pewien sposób niesprawiedliwe, jakby świat był nieświadomy odejścia tej, która uratowała go od wiecznej nocy. Spike nie wątpił, że Celestia wiele przeszła, żeby upewnić się, że dzień pożegnania jej uczennicy będzie piękny. Rozumiał jej pobudki, ale i tak uważał, że powinno padać. Ciężka ulewa powinna przemoczyć wszystko i przygiąć do ziemi. To takie dni Twilight szczególnie ukochała. Mogła siedzieć bez końca przy oknach, wsłuchując się w szmer spadających kropli, w ich uderzenia o dach. Dla niej była to najpiękniejsza muzyka, jaką przyroda mogła stworzyć.
To była cicha, skromna ceremonia. Rainbow Dash była jedyną poza Celestią i Luną, która zdecydowała się przemawiać. Jej głos był wciąż silny, mimo że często zdzierała go sobie przez te lata, podczas których uczyła na Akademii Młodych Lotników. I chociaż jej pióra zszarzały ze starości, to wciąż potrafiła wykonać kilka okrążeń wraz ze swoimi podopiecznymi. Powiedziała ledwie kilka słów, nim głos jej się załamał. Mąż odprowadził ją, czule obejmując skrzydłem. Pozostałe klacze również były na ceremonii. Applejack opierała się ciężko na ramieniu męża. Spike nie mógł sobie przypomnieć jego imienia, bo wzięli ślub dopiero po tym, jak Twilight przeniosła się do Canterlot, co sprawiło, że przyjaciółki zaczęły tracić ze sobą kontakt. Wciąż jednak łzy niemego smutku spływały po tej szczerej twarzy, poznaczonej zmarszczkami wyrzeźbionymi przez słońce oraz codzienne zmartwienia i radości. Fluttershy nie odezwała się niemal wcale. Po prostu wpatrywała się w ziemię z pustą twarzą. Musiało jej być szczególnie ciężko. Stracić jedną z najlepszych przyjaciółek niemal zaraz po śmierci męża. Jej córka, Cherry Blossom, nieustannie pozostawała przy jej boku, zapewniając zarówno fizyczne, jak i duchowe wsparcie. Wieść głosiła, że żółtego Pegaza już od dawna nie widziano w Ponyville. Życie spędzała na dobrowolnym wygnaniu, pojawiając się w mieście jedynie, gdy skończyły się jej zapasy. Nawet naturalna energia Pinkie Pie była przytłumiona. Wciąż jednak była to ta sama, stara, dobra Pinkie. Gdyby nie jej optymizm i ciche żarciki, ceremonia byłaby całkiem nie do zniesienia. Rarity była jedyną osobą poza Spike'iem, która przybyła na pogrzeb sama. Była też z pewnością jedyną, która wyglądała na równie samotną, jak się czuła. Twilight pozostawała z nią w bliskich kontaktach z racji tego, że projektantka również przeniosła się do Canterlot, by rozwijać swoją karierę w świecie mody. Nie można jednak powiedzieć, by smok widywał swą młodzieńczą miłość każdego dnia. Wręcz przeciwnie. Rarity była niemal ciągle zajęta pracą, więc mimo, że żyli w tym samym mieście, byli sobie równie dalecy jak wszyscy pozostali. To właśnie na pogrzebie Spike po raz pierwszy uświadomił sobie, jak staro wszyscy wyglądają. To był pierwszy raz, kiedy naprawdę dopuścił tę myśl do swojej świadomości. A kiedy ceremonia dobiegła końca, wszyscy się rozeszli, wracając do swoich rodzin i przyjaciół, pozostawiając Spike'a zupełnie samego.
Teraz, po tylu latach, wydawało się, że jest ostatnią osobą, która pamięta, kim Twilight Sparkle naprawdę była. Dla innych była bohaterką, powierniczką elementu magii, która powstrzymała Nightmare Moon i ocaliła świat. Jednakże nie wiedzieli, że była pełnym uroku, nawet jeśli nieco sarkastycznym kucykiem, który ukochał w równym stopniu swoich przyjaciół i pogoń za wiedzą. Nie wiedzieli, że była kimś więcej niż symbolem, postacią z opowieści. Wcale jej nie znali. Wyglądało na to, że nawet Celestia z biegiem czasu przebolała stratę i ruszyła dalej. Nawet przyjęła na wychowanie nową uczennicę, którą traktowała niczym córkę. Zupełnie tak, jak to było w przypadku Twilight. On był ostatnim, który wciąż pamiętał. Jedynym, który wciąż cierpiał. To dlatego smoki unikały związków z kucykami. Zrozumiał. Na dłuższą metę były zbyt bolesne. Ich życie było takie krótkie. Było jak malutkie płomyczki, które niebezpiecznie chybotały się przy każdym silniejszym podmuchu wiatru i szybko gasły. O wiele zbyt szybko. To było zaskakujące, jak mocno wciąż za nią tęsknił, jak bardzo mu jej brakowało. Bywały takie dni, że po przebudzeniu parzył kawę, taką jaką lubiła, zanim uświadomił sobie, co właściwie robi i dlaczego nie ma to sensu. Była jego mentorką, starszą siostrą, do której mógł się zwrócić z każdym problemem. Spike wątpił, czy kiedykolwiek powiedział jej, jak wiele dla niego znaczyła. Żałował wielu zmarnowanych okazji, wielu niewypowiedzianych słów. Łzy napłynęły mu do oczu i zaczął płakać, jak zresztą co roku. Rozpaczliwy szloch targnął całym jego ciałem na Celestię. Dlaczego to musi tak boleć? Wszystko w porządku? Pociągając nosem i ocierając oczy z łez, smok odwrócił się, żeby ujrzeć księżniczkę Lunę, która powoli szła w jego kierunku. Tak, w najlepszym, odpowiedział z goryczą w głosie. Nigdy nie było lepiej. Co tu robisz? Zapytał z irytacją. Czyżby nie wolno mi było odwiedzić grobu kucyka, który robił co mógł, by wieść dobre, godne życie? Przychodzę tu każdego roku, chociaż zwykle czekam, aż odejdziesz. Dlaczego? Z grzeczności. Nie chciałam zakłócać twojego smutku i żalu swoją obecnością, ale tym razem pomyślałam, że możesz chcieć wiedzieć, że nie jesteś jedyną osobą, która ją odwiedza.
Nie o to pytałem. Chciałem wiedzieć, dlaczego ty tutaj przychodzisz. Luna uśmiechnęła się smutno, patrząc na nagrobek. Ponieważ ocaliła mnie. Po tysiącu lat spędzonych w ciemności gniewu i zapiekłej nienawiści, ona była tą, która przywróciła mnie światu. Dzięki niej mogłam pojednać się z moją siostrą. Dzięki niej mogłam być znów sobą. Poprzysięgłam sobie odwiedzać jej grób i utrzymywać pamięć o niej żywą. Chociaż tyle mogę dla niej zrobić. Spike nie odpowiedział, więc przez dłuższą chwilę po prostu stali obok siebie w milczeniu. Księżniczko, zaczął smok, ale mu przerwano. Proszę, chociaż w tym miejscu nazywaj mnie po prostu Luną. Dobrze, więc Luno, żyjesz długo i wielu z tych, których ukochałaś, musiało odejść. Zastanowiło mnie, czy z biegiem czasu jest łatwiej? Łatwiej? Masz na myśli ból każdej nowej straty, czy może ból tej konkretnej straty? Którykolwiek. Oba. Odparł cicho. Nigdy. Luna potrząsnęła głową, a gdy Spike wydał z siebie ciężkie westchnięcie, niemal szloch, delikatnie położyła kopyto na jego boku. Ale nie zawsze boli tak bardzo. Nigdy nie jest łatwo stracić kogoś, kogo się kocha. Nigdy. Jednak z biegiem czasu poczujesz się lepiej. To nie jest łatwe. To nigdy nie jest łatwe, ale nie zawsze będzie ci tak ciężko. Brakuje mi jej. Cały czas. Nawet teraz czuję się źle tylko z tego powodu, że nie jestem u jej boku. To było takie naturalne. Zawsze byłem przy niej, gdy mnie potrzebowała. Poza tym jednym razem, gdy potrzebowała mnie najbardziej. Spike, niczego nie mógłbyś zmienić, powiedziała łagodnie Luna. Była w podeszłym wieku i po prostu przyszedł jej czas. Każdy kiedyś umiera. Nawet ja i moja siostra nie jesteśmy całkowicie nieśmiertelne. Śmierć kiedyś upomni się po każdego z nas. Jedyne, co można zrobić, to próbować ruszyć dalej ze swoim życiem. Może pocieszy cię fakt, że jej odejście było spokojne i bezbolesne. Wielu nie ma podobnego szczęścia. To nie zmienia wcale faktu, że powinienem być tam, gdy to się zdarzyło, zamiast napychać sobie żołądek na głupim bankiecie. Nawet gdybyś tam był, nic byś nie poradził. Jestem smokiem. Mamy swój rodzaj magii. Gdybym tam był, może mógłbym, nie wiem, zrobić coś. Zrobić cokolwiek. Krzyknął, uwalniając całą frustrację i żal, które gromadziły się w nim przez lata.
Ale opuściłem ją, a ona umarła. Sama, podczas gdy ja się bawiłem. Sądzę, że jest coś, co powinieneś zobaczyć, powiedziała Luna, widząc jego złość i łzy. Ale najpierw muszę zadać ci pytanie. Dlaczego przychodzisz tu każdego roku w ten właśnie dzień, w którym zawiodłeś osobę, która była ci najbliższa na całym świecie? Spike'iem wstrząsnął dreszcz. Przez moment Luna sądziła, że nie uzyska odpowiedzi, ale wtedy smok westchnął głęboko i potrząsnął głową. Ponieważ... Co będzie, jeśli zapomnę? Zapytał ochrypłym nieco głosem. Smoki mogą żyć tysiące lat. I co, jeśli podczas całego tego czasu zapomnę? Zapomnę to, kim była i co dla mnie znaczyła. Ale czy tak nie byłoby lepiej? Nie cierpiałbyś już. Naciskała księżniczka z twarzą pustą niczym maska, koncentrując spojrzenie na swym rozmówcy. Nie, to nie byłoby tego warte. Nawet jeśli sprawia mi to ból, chcę ją pamiętać. Tak długo jak ją pamiętam, ona nie jest tak naprawdę zupełnie martwa. Żyje w moich wspomnieniach, więc nie zawiodłem jej całkowicie. Luna pokiwała głową ze satysfakcją i rozłożyła skrzydła. W takim razie pokażę ci coś. Podążaj za mną. Chwila. Smok pochylił się i ostrożnie zdrapał mech z nagrobka, pozostawiając go czystym. Ktoś musi to robić. Wyjaśnił, nim wzbił się w powietrze z hukiem uderzeń skrzydeł. Spike był już zbyt duży, aby wejść do zamku. Wylądował więc na skraju ogrodu, tuż przy murach. Z oddali słychać było echa zabawy, która musiała teraz osiągać swoje apogeum. Od tych dźwięków pierś smoka ścisnęła się w bolesnym skurczu, a wspomnienia dnia, w którym stracił Twilight, powróciły z całą intensywnością. Na szczęście Luna szybko wróciła z zamku, niosąc na grzbiecie zdobioną srebrem czarną torbę. Proszę. Przy pomocy telekinezy wyjęła grubą książkę i podała mu ją. Sądzę, że musisz to przeczytać. Spike delikatnie ujął tom w swoje szpony, rozpoznając w nim woluminum, który Twilight czytała, gdy... Otworzył go ostrożnie, bojąc się uszkodzić kartki pazurami. Książka nie była zadrukowana blokiem tekstu, jak się tego spodziewał. Zamiast tego wypełniało go ręczne pismo, a atrament był już mocno wyblakły. Zaintrygowany przerzucił kilka kartek, zauważając, że pismo staje się coraz wyraźniejsze.
To dziennik Twilight, wyjaśniła Luna, odpowiadając na pytanie smoka, nim ten jeszcze zdołał je na głos wypowiedzieć. Przeczytaj ostatni wpis. Drogi Spike'u, piszę w nadziei, że kiedyś to przeczytasz i że gdy się tak stanie, mnie już nie będzie na tym świecie. Jestem stara, Spike, i, szczerze mówiąc, spodziewałam się tego od dłuższego czasu. Przeżyłam swoje życie szczęśliwie. Jestem zadowolona z tego, co udało mi się osiągnąć i z czasu, który mogłam spędzić z przyjaciółmi. Szczególnie z tobą. Jesteś dla mnie całym światem, rodziną, której nigdy nie miałam. Naprawdę mi przykro, że muszę cię opuścić, ale mój czas nadszedł, podczas gdy jeszcze wiele przed tobą. Mam nadzieję, że dobrze bawiłeś się dzisiaj na festiwalu i że moje odejście nie skazi twojej radości. Kiedy wychodziłeś, czułam, że pewnie się już nie zobaczymy, ale byłam z tym pogodzona. Niczego nie mógłbyś zrobić i lepiej, żebyś się bawił, niż tkwił bezradnie u mego boku. Nie wiń się i żyj jedynie wspomnieniami przeszłości. Chcę, żebyś żył swoim życiem, zamiast tkwić w żałobie po mnie. Byłeś dla mnie jak syn, Spike, w każdy sposób, jaki się liczy i któregoś dnia, bardzo daleko w przyszłości, kiedy i twój czas nadejdzie, spotkamy się ponownie, by razem stawić czoła ostatniej, największej przygodzie. Będę na ciebie czekać. Nie wiem, co jeszcze mogłabym napisać. Gubię się w swoich myślach, ale w moim wieku to chyba dopuszczalne. Powodzenia, Spike. Niech twoje podróże zabiorą cię tam, gdzie tego pragniesz. Życzę ci, żebyś żył pełnią życia i zawsze był szczęśliwy. Twoja zawsze kochająca Twilight Sparkle. Spike otarł łzy i ponownie przeczytał wpis. Tak, to była cała Twilight. Niemal słyszał jej głos, czytając te słowa. Gdzie... Dlaczego to miałaś? Zapytał cicho, ale w jego głosie pobrzmiewał gniew. Kiedy wysłałeś do Celestii swoją wiadomość, niechcący wysłałeś również tę książkę. Moja siostra zdecydowała, że najlepiej będzie, jeśli nie będziesz o niej wiedzieć. Nie chciała cię skrzywdzić. Sądziła, że jeśli to przeczytasz, będzie ci jeszcze trudniej. Ale ja... Ja uważam, że zasługujesz na ostatnie pożegnanie.
Ja... ja nie... Dziękuję ci. Wykrztusił wreszcie Spike. Bardzo ci dziękuję. Nie ma za co. Wszak obowiązkiem księżniczki jest opieka nad poddanymi, kimkolwiek by nie byli. Jest jednak jeszcze jedna, ostatnia rzecz. Co takiego? Czy wiesz, że wieki temu kucyki wierzyły, że prawdziwa śmierć ma miejsce dopiero wtedy, gdy wszyscy żyjący o tobie zapomną i że dopóki twój wpływ na świat, na inne osoby nie przeminie, nie jesteś do końca martwy? Luna spojrzała na załzawione oczy smoka i położyła kopyto na jego boku. Wiedz, że Twilight miała ogromny wpływ. Ty i ja wciąż tu jesteśmy i będziemy jeszcze przez długi czas. Może nie znałam jej tak dobrze jak ty, ale jeśli kiedykolwiek poczujesz potrzebę, żeby odświeżyć swoje wspomnienia o niej, będę więcej niż chętna, aby ci pomóc. Dziękuję, Luno. Jak mówiłam, nie ma za co. I jeszcze jedna, tym razem już naprawdę ostatnia rzecz. Torba na jej grzbiecie otworzyła się i wyleciał z niej mały obrazek. Nie wiem, czy masz jakieś pamiątki po Twilight, więc chcę, żebyś wziął to i zatrzymaj dziennik. Spike sięgnął po fotografię, ostrożnie chwytając ją między dwoma szponami i podnosząc do oczu. Przedstawiała małą, fioletową klaczkę siedzącą obok upstrzonego zielonymi kropkami smoczego jaja. Spike uśmiechnął się dziwnym, smokogorzkim uśmiechem. Schował fotografię do dziennika i tuląc go czule do piersi, wzniósł się bez słowa w powietrze. Luna tylko uśmiechnęła się i powróciła do zamku. Może Spike'owi się tylko wydawało, ale gdy nadszedł czas, by dzień ustąpił miejsca nocy, zachodzące słońce stworzyło zmierzch jeszcze bardziej oszałamiająco piękny niż zazwyczaj. Ostatni, cichy pomnik dla najwierniejszej uczennicy. Koniec.